Halo, czy witajcie widzowie, witam was w kolejnym odcinku z naszej kochanej serii Backpack Battles, serii z plecaczków. Nagrywam to od razu po odcinku poprzednim, czyli dla was poniedziałkowym. To jest wtorkowy odcinek. Panią Reaper. No i co? Mam pomysł na builda. Mam pomysł na builda, jest wciul drogi, bo do niego potrzebuję mieć dwie kosy, Poison Gooberta, trzy Sun Armory, Sun tego, tam Holy Armory, Holy Shielda, czy tam Shield of Valor, Cap of Resilience, zrobionego na Stone Helmet, dwie te potki lepsze staminowe, no i o Jezu panie. No i cały plecak, nie? To jest... Będzie ciężkie mega, dobra. Tutaj widzę, że robimy pochodnie. Od razu może uda się nam zrobić zapaloną. Bananek, w sumie git. Ale mi to zrobimy tak. Dobra. No. Postaram się dzisiaj zrobić takiego poison bombę. Albo zrobić po prostu fatigue builda, nie? Czyli w sumie mnóstwo armorów. Corrupted krystale, no i kurde struggles, nie? Papetki. Dobra, jest pochodnia. Świnia. Zloty za dwójkę, jest jak tanio, fajnie. Jak zrobicie tak, to bym sobie kupił. No w sumie. I regen. No, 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 no. No zrobię tak, żeby to było ładniej, dobra. No, klikuj. No to będzie mega ciężkie. Zrobi to wszystko. Dobra. Dzisiaj bym chyba chciał zrobić... Pochodnia zrobił, kurde, miecza z po prostu torczem. Okej. Misnął mnie raz, ziomeczek. To ma 0,7, z sami to ma też 0,7, nie? Się nic nie różni tym, że ma większe obrażenia. Dawaj mi to. Dawaj mi to. Kolejna świnka, skarbonka. Git. Może być. Sloty mogą być. Świnka kolejna? No dobra. Build pod świnię, kurde. Wow, niezły start, stary. Shortbow i kurde hero sorcik. Mega dobra, dobra broń na początek gry.
Dobra. Już myślałem, że go nie zabiję. O, jest grzybek, dobra. Grzyb sezon akurat jest dla nas potrzebny. W tej całej po prostu gównoburzy. O, zrobimy to tak. Odświeżamy karty. Karty bym mógł kupić i liczyć na to, że takiego smoka, żeby go zmienić na albo rabiczonka, albo tego lodowego ziomka. Tego Frozen Dragona, czy jak to się nazywa. O, dzień dobry, pani Super Saiyan 3. <laughs> Tak dosłownie ona wygląda, no tak, z włosami. Super Saiyan 3. To jest chyba jedyny chibiek, który dobrze wygląda według mnie. Ewentualnie jeszcze ta nowa wielkanocna ta... Jak ona się nazywa? Wielkanocna archerka, o. Rangerka, dobra. Nie archerka, to... Nie to uniwersum, ja nie to uniwersum. Dobra, ja bym liczył na inne karty niż te. I smok, dobra. Potrzebuję to, żeby zrobić Leather Armora, który jest stamina usage większy. Ale... <clears throat> No ale jakby sobie jakiegoś tutaj dobrego tego builda. For each magic item. Dobra. Zarezerwujemy to. Zobaczymy, co z tym zrobimy. Ziomek tutaj ma trzy bronie i to takie dobre. Jeszcze z lifestealem, tutaj z przyspieszeniem. Ziomek nie będzie miał staminy po czasie, bo ten banan po prostu mu tego nie wygeneruje. Chyba że mnie wcześniej, prędzej zabije, tak, niż on. Okej, dobra. Nie, to jest... Reaper jest tak losową postacią, dosłownie. Pierw wszystko wygrywasz, jest po prostu świetnie, a później pff, ludzie ci rozwalają, jesteś po prostu robiony jak chcesz, co nie? I Burning Torcha mogę zrobić. Dawaj mi to. Kupujesz mi Burning Torcha, jak on... Jest tutaj Burning Torch. Czy on jest jako ogólny? Nie widzę Burning Torcha. Albo ja jestem po prostu ślepy. A daj mi na wszystkich. Plejmy. O. Burning Torch. Ty masz zużycie staminy 0,7 co 1,4, tak? Czyli masz takie same tutaj, dobra. No to robimy. Box of Riches kupić. Na gemstone'iki jakieś? W sumie git, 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 no. <clears throat> I liczę na jakąś fajną kartę. Piję jako tylko po to, żeby dosłownie odpalić torcha, nie? To jest...
No dobra. Odpalimy dwa torcze, będę miał burning torcze, będę zbierał sobie hita. O, ziomek mnie w końcu zabije, co? Nie. Zabiłem go. Damn. As z rękawa, nie chcę asa z rękawa. Zróbmy to tak. Kupmy to. I teraz tak, sloty. Sloty, sloty, sloty. Okej. Okej. To mi się podoba. Aha, czyli ten burning teraz się odpala z tego. Cały czas nie mam tych wolnych slotów, co? Okej, Cup of Resilience zrobimy. Drugi smok. Za piątkę. Worth. Tak mega worth. No, bez kitu. To będzie tak opłacalne. <clears throat> Przyspieszmy to, jak mi pewnie zabije. Trzeba tyle rage'a włączę, on teraz będzie miał leczyć się z wampiryzmu. No. Ale blisko było. Pomimo tego, według mnie blisko było. Dobra. Ty tutaj co ty robisz? Maximum health za każdego peta. To ty jesteś git nawet, panie wężu. Flame Badge. Dawaj mi jajo. To zarezerwuję, bo mi się przyda. I zrobić z tego Sun Shielda, znaczy Sun Armora. Ej, w sumie Sun Armor zrobić z tego. Co on robił? Dostajesz tego i tego za każdy holy item. I fire zamiast... Ej, to w sumie nie jest głupie. No ale ja teraz nie mam w ogóle slotów, co nie? Patrz, ile ja mam przedmiotów w środku. Tego rabiczonka to bym zrobił tak. Tutaj zrobił to tak, tu zrobił to tak, o. Te świnki skarbonki to jakoś nieprzydatne są mega. O, nawet jeden mógł sprzedać w sumie, dobra. I lecimy. No. <clears throat> 4 z rzeczy w storage'u. Jest źle. Ziek ma płomienie. Ja mam Rabi Whelpa. Chciałem zrobić z niego Rabiczonka albo tego Frozen Dragona. Przyspieszmy to. Ja mu coś chyba nic nie bije, bo on jeszcze się leczy. No. No i klasa.
Sloty bym chciał, nie? Który smok jest lepszy? Ten czy ten? No, lepszy jest na Krabi Chong, więc sobie też go zrobię. O, są sloty, dobra, dobra, to mi się bardzo podoba. No nie będę teraz tyle regena, chyba żebym sobie po prostu to wywalił. No bo dobra, świnie wywalimy, kurde, co? W całym pieniądzach. No, po co mi pieniądze? Tutaj dwa pety ustawione, zrobimy sobie tak. Chyba, nie? Tak to ustawimy. Albo jednak do góry, dobra, mam to. <clears throat> Mam to. Ice Dragon się robi. Dobra. Hahaha. Cicho bądź. Przyspieszmy to. Ziomek ma tutaj większe zużycie staminy. Ale okej. Okej, zrobiłem. To jest Charizard, dobra. Jest Holofire Dragon. Więc bym zrobił tak. Tak. Okej. Holofire Dragon. To mogę już sprzedać tego deck of carda. Deck of cardca. Okej, okej, okej. Okej. Proszę bardzo, jak tutaj ładnie wszystko zrobione. Noż, kurde, klasy. Ty jesteś zwierzęciem, nie? Więc też był już tutaj robiony, czy nie? Tak, był już tutaj robiony. Tylko że ja bym to jakoś zmieścił w ogóle. No jakoś bym to zmieścił, na pewno. Ale nie chcę. Nie dzisiaj, panie Wolpertingerze. Ja bym chciał, kurde, Feniksa? Po co mi Feniks w sumie? Ty, dobra, to w sumie Feniks i to nie jest głupie. Tylko że ja tego teraz nie dam. No nie postawię tego. No i to będzie tak drogo. Muszę mieć sloty, bo bez slotów to się nie obejdzie. O.
No patrzcie na to. Jak to jest beznadziejnie wszystko ustawione, co? To mogę sprzedać. Teraz tutaj wszystkie brakujące miejsca postawić to. Kolejne jajo, nie chcę już kolejnego jaja. <laughs> Nie, nie chcę jajka. The Box of Riches przydałoby się gdzieś w końcu kiedyś postawić, co? Zamiast tego grzyba. Dobra. Potrzebuję dużo slotów, naprawdę. Ja mam tutaj tylko 6. No, 6 plecaczki normalnych i 2 funny paki. To jest trochę mało. Ziemia tu będzie smaszowane po prostu moimi zwierzętami. I o to chodzi. Hyc. Wow, Rabi Chong zrobiony. Hyc. Dobra. No, to jest Lamara już nie robimy w sumie, bo chyba, że... Czy to jest taki worth it? Jakbym miał slot, to byś był worth it, nie? Ale że nie mam slotów, to nie jesteś worth. Dobra, w sumie... Pamiętacie, jak mówiłem, że robimy builda pod truciznę, że robimy poison bomba? Żartowałem, nie robimy nic takiego. Dobra, dawać mi to na byle kogo, co? Teraz potrzebuję mnóstwo slotów, więc to bym wywalił, to bym wywalił. Tego grzyba też sobie mogę sprzedać, tu na koniec sloty, które mi się bardzo przydadzą, ale to bardzo. Potrzebuję dwa płomienie, dobra. Nie, to w sumie w tym miejscu było na git chyba. Nie ma tu żadnego holy itemu. Więc dobra. Okej, ziomek się trafił ciężki, naprawdę ciężki. Ma mega broń przyspieszoną. Dopóki go nie zburstuje, to przegrywam, nie? Muszę go zburstować. Dobra, klasa. No i są te. Ja nie chcę, dobra. Sloty, dobra. Sloty są git, git. Potrzebuję płomienia jednego. Nie? Więc jakbyś teraz mi dał płomienia, byłbym w niebo wzięty. Ciężko z tymi płomieniami, z tego co widzę. No ale dobra. Tego na razie nie potrzebuję. Świnka skarbonka mogę dać tutaj i tutaj.
<clears throat> I w sumie armor też więc mi chyba więcej nie potrzeba. Odświeżamy Chili Peppa. Red Hot Chili Peppa. W sumie, dawaj mi to. A co ja się będę kurde tutaj pruł? O, młoda para. Jest jakieś zwierzę na dwa sloty tutaj takie by się zmieściło. Byłoby, ale nie na tej postaci. No i nie wiem, co naprawdę za losowy build, nie? To jest... Ja dosłownie jestem aktualnie ognistym, kurde, Reaperem. Ja jestem płomiennym Reaperem. To bym kupił. No, daj mi to tutaj. Uuu, coś lepszego. Your opponent healing is reduced. Dobra. Dawaj mi to tak zrobimy, co? A, niech jest jak jest. To pazik. Szybciej bijesz? No to ty masz szybciej bić, nie? Sloty slotami. Dobra. Ale ten build tak gównianie wygląda. To jest najbrzydszy build, jaki kiedykolwiek widziałem. Ale w końcu jakiś dobry build na Reaperze mi siadł. No przecież tu tak ludzi burstuje. No w sumie co się dziwić, mam Rabiczonka, Frozen Dragona. Tak się nazywasz? Nie, Ice Dragon, sorry. Dobra, robimy Sun Armora. O, ta co się w ogóle będzie chciał rozpiździec. Czemu? Postaram się wszystkie po prostu przedmioty ogniste dać w zasięgu tego, nie? No to zrobimy tak. Tutaj na razie zrobimy tak i tak. Tą świnkę skarbonkę jakoś inaczej ustawić? Mógłbym? Pewnie mógłbym, no. To tak. O. I ty co ty robisz? Lifesteal? A, to daj mi lifesteala na tego ziomeczka grubego. Gruby. Ty będziesz miał mnóstwo tego, że zredukować... Ale to zmniejszyć, sorry. Zmniejszyć leczenie przeciwnika. Ej, no nie mam teraz miejsca na sloty, nie? W ogóle. Może bym miał, jeżeli bym to jakoś fajnie ustawił, czyli na przykład te funny paki bym wywalił. Jakoś na przykład tutaj upchał, no co nie? Dobra, bez kombinowania. Odświeżamy, nic tutaj nie ma, to lecimy. Dobra. Ziomeczek kradnący mi debuff, co nie? Nie, usuwający. Okej. Może i nie mam staminy, ale za to mam zwierzęta.
Dajesz, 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 dajesz. Zabij go. Co, on się leczy cały czas? Dobra. Już myślałem, że on się jakoś wyjątkowo mega leczy. Dobra. Teraz musimy to wszystko wywalić na nowo, co nie? O, no, to bym kupił. Red Hot Chili Pepper, no w sumie. Red Hot Chili Pepper. Uuu, za ósemkę jest git. Jest Sigma. Dobra, ja to teraz wszystko wywalę. Dajcie mi chwilę, to na szybko ustawię. Ze dwóch. Okej, wróciłem i patrzcie, kurde, jak tu się miejsce zwolniło, co? To jest wszystko fajnie zrobione, to się na wszystkim odpala, ten Sun Armor. No kurde, fajnie, fajnie. Szkoda, że to nie jest uznawane jako fire item, nie ten Flame Badge. Ale dobra. Sam mnóstwo hita. I lecimy. Pozwalam ziomka. Bang! Zberestowany jak nie wiem. Wow, to jest naprawdę najlepsze podejście, kurde, tym ziomeczkiem, jakim kiedykolwiek grałem. No w sensie tym, no wiecie kim, no. Reaperem. Tego funny packa bym oczywiście gdzieś dał, ale nie mam gdzie. Tak szczerze. No nie mam miejsca, więc to bym włosy wywalił. Ty byś bił directly, tak? Okej, to tobie to się przyda. Szansa na rezystowanie tego. Okej. Okej. Otwierzamy. Nie, to tutaj nigdzie nie będzie pasowało, niestety. To się przyda, to się przyda. To bym kupił. Jezu, przejąłem tu już tyle miejsca, żebym tu mógł wszystko po prostu postawić. Wszystko. <clears throat> Taka jest prawda. Pierw kupuję to, później kupuję to, jest Bailando. Bailando. Okej, mnóstwo szczęścia dostają. Okej, kto wygra? Build pod smoki czy Reaper, który ma dwa smoczki? No dajesz, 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 dajesz. Zrobiłem to. Ale beczka, co? Nie spodziewaj się tego. No to na razie tak. O, może teraz tak. Żeby dać to. O, tutaj już masz ten, dobra, to tobie dać. Czy ja mam jak generować w ogóle manę, to jest pytanie.
To będzie mnie leczyło niby. Dobra, odświeżmy to po jakieś smaczki dla mnie. Nic tutaj nie ma. Prócz banana, który nic mi w sumie nie da. O, praczy, idealnie miejsce mamy. Dobra. Dobra, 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 robimy to. Ziomek, co tu ma w ogóle za bronię? A tutaj ma Mana Firsta, ma tego tutaj Fortuna's Hope'a i Magic Torcha. I on będzie mnie krytował, chyba że go zdążę zabić. Dajesz, dajesz, smoki, smoki, naparzajcie, naparzajcie! Odrodzenie, no. Let's go! Ale ten build jest dowalony. On jest do cór... No wiecie, co chcę powiedzieć. Że jest dowalony. <laughs> Jest mega dowalony ten build, no. Okej, teraz już nie mam miejsca na te wszystkie przedmioty. Jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku. Ale świnki mogę sprzedać, no tak, świnie mogę sprzedać, to już mogę sprzedać. Okej, dobra, dobra, teraz zrobimy tak, cyk, cyk i cyk. To tu może się ze łączyć. Ty się łączysz z tym Stone Helmetem, no to wiem, ale nie zrobię Stone Helmeta. O! Tam mi dwa pieniądze. Dwa pieniądze mi zostały. Dobra. Nie no, to też był bardzo przystojny, kurde, build. W sensie, no ogólnie, bardzo przystojnie tutaj wszystko tego wyglądało. Okej, zobaczmy, jak wyglądam pod Busted Blade'a, ziomeczka. Okej. Oj, zabije mnie. Co? Jeszcze się odrodziłem, dajesz, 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 smoki, smoki. Oh, let's go! Let's go, Maklas! Co to było, ale go zioma po prostu zrobił mu takiego smasha, Adam Smasher. A to z Heal, to nie... A, Phoenix, no tak. Damn, ale to był dowalony build. Dowalony build, panowie. Lepszego builda nie widziałem, co pod słońcem. Ej, nie, naprawdę to jest bardzo ładny głaz. To jest bardzo ładny build. Kurde, no. Wygląda jak totalne gówno. Ale co zrobiłem? Co, myślałem, że to będzie filmik z gry Pyromancerem? No, nic bardziej mylnego. <laughs> Jakąś podróbką grałem Pyromancera. Dobra, jest za to był ładny build, naprawdę. Czy ładny. Fajny build, ładne podejście. Kurde. Co, a ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz. No i co? Jutro, dla was, w sensie jutro, Panią Bers gramy, dla mnie to dzisiaj pewnie za chwilę. A więc no, jeszcze raz bardzo wam dziękuję za oglądanie i do następnego dziana.